Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w pierwszym odcinku z kwadratowej masakry. I zanim zaczniecie tutaj jęczeć, ale Czoklet, przecież to jest Minecraft, dlaczego tego nie ma na Minecraft Czoklet, przecież Minecraft Czoklet jest kanałem od Minecrafta. Wiem, spokojnie, w trakcie odcinka wszystko wam wytłumaczę, a może najpierw, nie wiem, może pokażę wam mój dom? Nie jesteście ciekawi mojego domu? Albo nie jesteście ciekawi, kto jest na serwerze? Proszę bardzo, to są osoby na serwerze aktualnie. No i pada deszcz od 20 minut i trochę mnie to martwi, bo chciałem wam pokazać mój domek w całej okazałości, a póki co to widzicie, że mi dach przecieka i to chyba nie jest, <laughs> to chyba nie wróży zbyt dobrze, no ale dobra. Słuchajcie, przede wszystkim, jeśli chcecie zobaczyć, gdzie jest mój dom, w której części mapy, możecie sobie wejść na kwadratowa .tv chyba i tam macie mapę całego serwera, tam jest też mój domek zaznaczony. Ogólnie mieszkam przy samiutkim, przy samiusieńkim borderze. Ten border oczywiście będzie się za jakiś czas przesuwał, żebyśmy mieli troszeczkę więcej miejsca na funkcjonowanie, ale póki co zrobiłem sobie zaraz przy krawędzi, bo mam 200 IQ, słuchajcie. Jak się border przesunie, to będę miał nowy teren, który będę mógł od razu zaklepać jako mój. Oprócz tego mam kopalnię, która jest zaraz obok borderu, więc jak tylko border zniknie, ja mogę szybko do kopalni, myk, myk, nowe diaksy i tak dalej. Bo większość diaksów jest chyba już wykopana na mapie, naprawdę. Podziemia to jest jedna wielka kopalnia. A jeśli chodzi o moje diamenty, to mam diamentów 15, plus mam jeszcze chyba... Tak, widzicie, mam kill-off i to jest jedyna rzecz diaksowa, którą zrobiłem, czyli mamy łącznie 18, powiedzmy, diamentów. No i co jeśli chodzi o mój dom? Mój domek to jest takie coś, na razie, takie coś wkopane w skałę, ale wiecie co? Bardzo mi się podoba, jak to się zaczęło. Ogólnie zrobiłem sobie najpierw małą farmę, potem zacząłem ją jakoś otaczać przez różne rzeczy i wyszło to tak, że tutaj mam szafy z różnymi itemkami, tutaj będę miał enchanting. Powolutku zbieram sobie książki i powolutku te książki się tutaj dodają, ale no jeszcze troszeczkę mi to zajmie, a dzisiaj prawdopodobnie będziemy musieli jakiś enchanting zrobić, będziemy musieli skorzystać z czyjegoś. Mam 30 level i boję się go stracić, naprawdę, a bardzo przydałby mi się na przykład Silk Touch. Silk Touch do tego, żeby zebrać liany, bo chciałbym to wszystko lianami jeszcze tutaj poobrastać. Dobra, piecyki, oczywiście, wszystkie narzędzia, które są potrzebne i które nie są potrzebne, te, które nie działają jeszcze w tej wersji. A tutaj będzie przejście z oszklonym dachem i to przejście będzie sięgało aż na drugą stronę tutaj, na drugą stronę wyspy, a raczej tej takiej jakby zatoczki. I słuchajcie, o to miejsce tutaj, to jest miejsce... No, ło, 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 kto mnie strzela? Gdzieś mnie strzelają. To ja się trochę odsunę może, co? Słuchajcie, to jest miejsce na wasz pomysł. Chciałbym, żebyście wy wymyślili, co tutaj będzie. Najlepiej zróbcie jakiś projekt albo jakiś, nie wiem, może mocno opisany dom. Chciałbym po prostu tutaj wybudować coś, co będzie waszym pomysłem, bo oprócz tego mam jeszcze kilka swoich pomysłów. Oprócz tego, że tu oczywiście trzeba zrobić troszeczkę większą farmę, prawdopodobnie też ją zadaszę. Tu mamy zejście do kopalni, będzie trzeba je też zrobić jakoś ładnie schodkami. Ale oprócz tego mam pomysł na biznes, słuchajcie. Co ja będę na tej kwadratowej masakrze robił? Będę zarabiał pieniądze. Będę zarabiał pieniądze, ponieważ być może niektórzy z was nie zauważyli, mam tutaj ruiny statku, które oczywiście zostały dawno splądrowane. W ogóle tutaj wszystko było splądrowane. To, co tutaj teraz widzicie, tu są drzewa, jest piasek. Tutaj nic nie było, to był goły kamień, ponieważ ktoś, tutaj prawdopodobnie była góra cała z piasku i ktoś ją tak porozkopywał, że to był goły kamień. Ja to wszystko tutaj od nowa zasadzałem, od nowa kładłem trawę i to wszystko, zobaczcie, wszystko wyglądało o tak jak tutaj. <laughs> Czyli bez piasku. Powoli to wszystko wraca do natury, więc jest spoko. A tutaj mamy statek. I słuchajcie, ja z tym statkiem, język mi się plącze, mam plany. Chcę tutaj zrobić muzeum. Muzeum, tutaj będzie oczywiście kasa muzeum, tutaj będzie może jakiś jeszcze sklep z pamiątkami, a tu będzie muzeum. Ten statek to będzie jakieś dobro narodowe. Powiedzmy, trzeba wymyślić historię. To będzie statek wikingów, którzy przypłynęli tutaj w tysięcznym chyba już nie było wikingów. Nie wiem kiedy byli wikingowie, ale powiedzmy, że byli wikingowie i przypłynęli tutaj i coś. Możecie też wymyślić jakąś historię w komentarzach. I w końcu przestało padać, tak. I zrobimy tutaj muzeum, będziemy zarabiać, będziemy trzepać gruby hajs diamentowy z innych masakrowiczów. No i tak, mam 30 level. Proponuję przejść się po wyspie, przebiec się po wyspie albo zrobić cokolwiek, jakąś, nie wiem, może mały truchcik i zenchantować sobie ten kilof, ponieważ, wiecie co, może wziąłbym ze sobą diamenty w razie czego, jak trzeba będzie coś innego zenchantować. Dobra, zostawmy to. Spróbujemy zenchantować kilof, jak nam nie wyjdzie, no to Będziemy mieli mały problem, ale to tam na to nie zwracajmy uwagi. Oczywiście noc się robi w momencie, kiedy ja chciałem skorzystać z transportu wodnego. No dobra, może nas nic nie zabije, co? Nie mam żadnej zbrojki, nie mam nic takiego, jestem goło skiniec. No, tutaj mijamy wieżowiec Buraczka, tutaj mamy domek Agu i Zio. Tutaj prawdopodobnie chyba coś buduje Graf, wczoraj na live widziałem. A my płyniemy, słuchajcie, chyba do dealerka. Wydaje mi się, że inni też mają na pewno jakieś enchantingi i tak dalej, ale dealerek jest jedyną osobą, którą znam, u której wiem, gdzie jest ten enchant i do której wiem, jak trafić, więc <laughs> prawdopodobnie po prostu skrócimy sobie w ten sposób drogę, może nawet drogą morską. Wiecie co? Opłyniemy sobie dookoła wszystko. Zobaczcie sobie w nocy, jak to ładnie wszystko tutaj wygląda. Tylko boję się, że chyba się zgubiłem. Nie, dobra, nie zgubiłem się. Czoklet się nie gubi, pamiętajcie. Czoklet zawsze wie, gdzie płynąć. Mamy most, ok. Czyli powolutku zbliżamy się do strefy tam, gdzie mieszka druga połowa serwera, bo jedna połowa serwera mieszka w okolicy wieżowca Buraczka, a druga połowa serwera mieszka gdzieś tam chyba bliżej domu Mandzia, na południe. A my zaraz tam jest chyba gdzieś rancho dealerka, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że dealerek nagle nie wejdzie na serwer i nie zobaczy, że korzystam z jego enchantu. I mam nadzieję też, że nie powiecie mu, że korzystam z jego enchantu, bo ja się boję trochę. On może być zły, a ja nie lubię, jak ludzie są na mnie źli. Ja jestem bardzo miłym człowiekiem. Ja nie lubię żadnych spin, nie lubię dram, więc zaraz zobaczymy. To jest chyba tak, tutaj mamy rancho dealerka, supi, supi, supi ekstra i uwaga, uwaga. Wejście chyba gdzieś tutaj powinno być. Hop. Darmowy kobel dla potrzebujących. Ja mam za dużo kobla, wystarczy mi. <gasps> O nie, wstęp surowo wzbroniony. <gasps> O nie, nie, słuchajcie, czy jesteśmy gotowi na takie poświęcenie? Czy jesteśmy gotowi na ryzyko, że dealerek nas zobaczy i nas przytuli? No ja... Okej. Słuchajcie, dobra, skoro krowa weszła, krowo wchodź dalej, nie wychodzimy, wchodź dalej. Krowo. Krowo, wchodź, no wchodź, gdzie? Tam, na dół. Jak są lasery, to w ciebie trafią. A? Żyjemy. Dobra, żyjemy, słuchajcie, jest dobrze. Mamy enchant. Uwaga, uwaga. Wkładam mój Kilof. Proszę bardzo. I co mamy? Unbreaking 3 i... Uwaga, proszę, Unbreaking 3. Niech będzie Unbreaking 3 i Silk Touch. Unbreaking 3 i Silk Touch. Unbreaking 3 i... Unbreaking... A, F...
No może być, ale chciałem Silk Toucha. <laughs> Chciałem Silk Toucha. Czy jest tu jakiś crafting table? To jest jeszcze inna sprawa, bo może uda nam się Silk Toucha ogarnąć z kilofa zwykłego. Ja naprawdę tego potrzebuję, słuchajcie. Ja naprawdę potrzebuję Silk Toucha. Może w ten sposób. Może ten kilof będzie miał szczęście. Nie będzie to już oczywiście 30 level, ale... Ha? I o! Unbreaking, efficiency, efficiency. Ryzykujemy? Nie, nie ryzykuję. Czy ryzykować? Nie, bo mam level 27 jeszcze. Może jutro albo pojutrze uda mi się cokolwiek z tego ogarnąć. Ale dobra, tyle mi wystarczy. Udało nam się zrobić przynajmniej... No w sumie to jest dobry kilof do chodzenia do kopalni. W sumie ma szybko kopie i mało się niszczy, czyli najlepszy kilof do kopania w sumie takiego nieogarniętego. Dobra, słuchajcie, w takim razie wracam. To nie był udany wypad. Wracamy do naszego domku i zobaczymy, co dalej. Może w końcu ogarnąłbym szkło, bo muszę sobie szklany sufit zrobić. Zaraz zobaczymy. Co? No to te drzwi tu robią w ogóle. Już któryś raz z kolei na nie wpadam. Proszę się rozwalić. Proszę się... No! Czy one się w ogóle rozwalają? Poczekajcie. O. O! Super, dobra. My tu stoją normalnie na drodze i się wkurzam tylko. Się tylko wkurzam na to. W ogóle SKKF właśnie wbił na serwer, spoczko. A my tutaj hops, wysiadamy. W sumie mamy drzwi. Co mamy z tymi drzwiami zrobić? Przydadzą się do czegoś? Możemy je wstawić do kopalni. O, to będą nasze drzwi do kopalni. Pyk. W sumie może są drugie, bo to są... Słuchajcie, to są drzwi z drzewa dżunglowego. Tutaj dżungli nie ma, więc ktokolwiek przyjdzie do mojego domu i zobaczy: ja, ten ziomek, ten gość ma drzwi z drzewa dżunglowego, skąd on je wziął? Pewnie zcheatował. Powinniśmy dać mu bana. Zobaczycie, tak będzie. Jak dostanę bana, to znaczy, że dostałem bana za posiadanie nielegalnych drzwi. Pyk. W sumie to okradam swoje własne muzeum, trochę przypał. <laughs> Ale potem to ewentualnie tutaj z powrotem włożę. No i... Czy to są w ogóle dżunglowe? Są dżunglowe, super. Idziemy. Pyk, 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 pyk. Hop. I słuchajcie, jak zrobimy drzwi, myślę, że moglibyśmy też zrobić sobie szklany sufit tymczasowo, bo chciałem zrobić kolorowe szkło, tak jak na survivalu, a raczej na nienazwanej serii na Minecraft Czoklecie, żeby zrobić takie witraże w poprzek, tylko nie wiem, czy to będzie dobry pomysł czekać na to wszystko. Lepiej, żeby zrobić na razie zwykłe białe szkło, a jak będę miał już kolorki, wtedy będę ewentualnie podmieniał. Będę musiał wtedy mieć na pewno już Silk Toucha.
Ale okej, drzwi. Drzwi musimy wstawić, pyk, tutaj. A jeśli chodzi o nasz kilof, kilof na razie widzicie schowam. Schowam, bo to jest bardzo ważny mój kilof. Lapis lazuli też chowam. Iron też chowam, a wyciągam, proszę bardzo, glass. I zobaczcie, to ogólnie tutaj się kończy. Nie będę tego tutaj dalej pociągał. Tu po prostu będzie się kończył daszek, tu będzie most i na końcu mostu może ewentualnie znowu się ten daszek będzie zaczynał. Więc to powinno być gdzieś tu, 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 tu? Bez tego, bez tego, bez tego na pewno. O, w ogóle zobaczcie, tego wcale nie widać, ale to będzie jedyne nieprzeciekające miejsce w moim całym domu, bo liście, mam ogólnie sufit z liści i to jest w ogóle podwójna warstwa liści, nie wiem, czy widzicie, bo tu są liście z brzozy, a wyżej są liście ze zwykłego dębu. Zrobiłem to tak, żeby nie było za dużego prześwitu, bo wiecie, jak się postawi jedną warstwę liści, to one bardzo prześwitują, a jak się postawi dwie warstwy, to już jest dużo lepiej. Zobaczcie, tutaj tak samo. Jak są dwie warstwy, to nie widać w ogóle, co jest za liśćmi. No troszeczkę widać, że jest stone, ale ogólnie no jest dużo, dużo ładniej. I co? Zrobiliśmy dach. Co zrobiliśmy? Pokazałem wam cały mój domek. Pokazałem wam, co chcę robić. To wiecie co? Zróbmy to w ten sposób. Ten odcinek to jest pierwszy odcinek, gdzie pokazuję wam domek, więc nic nie musimy tutaj zbytnio robić. Pamiętajcie, macie mi tutaj wymyślić koniecznie oto tutaj, o tą wysepkę, którą tutaj mamy, co z nią zrobić, jak ją wykorzystać. Możecie też, jak macie jakiś pomysł na muzeum, co mógłbym do tego muzeum włożyć, możecie też pisać. Mam nadzieję, że wyleje się tutaj jakaś fala pomysłów. A ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie tego odcinka, dzięki, że byliście, dzięki, że obejrzeliście. Dosyć krótki odcinek, ale myślę, że krótsze formy też są w miarę okej dla was. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!